Hej, z tego pięknego, słonecznego, ale zimowego poranka, śniegowego poranka, witam Was. A dzisiaj jest specjalny dzień, ponieważ wychodzę z mojej własnej skorupy i zabieram Was na wycieczkę. Jak widzicie, dookoła nie ma ani mojego męża, ani mojego syna. O, patrzcie, na przystanku autobusowym mamy podgrzewane siedzonka. Zobaczymy, czy działa. Słuchajcie, tak dobrze dawno się nie czułam, siedząc na przystanku autobusowym i kiedy podgrzewają mi się 4 litery. <laughs> Wow. Od razu ciepło. Przy okazji można sobie położyć rączki, żeby nam było cieplej. I ja. W Polsce powinni zamontować takie coś. O Jezu. Jedziemy autobusem numer 4, czyli za 4 minuty do Jochiwon. Są zaskoczeni. Ja byłam tak zestresowana, że nawet nic nie mogłam <laughs> powiedzieć. A w pociągu było tak cicho, że nie wypadało nic mówić. A przyjechaliśmy do Cheonan. Dzisiaj wybrałam się w tą podróż specjalnie, aby spotkać moją koleżankę. Poznałyśmy się właśnie w Korei, raczej zaczęłyśmy rozmawiać w Korei, ale nigdy się nie widziałyśmy, więc i to jest bardzo dobra okazja, żeby tym razem się spotkać, ponieważ ona przeprowadziła się do Cheonan. <laughs> Tak. I jest to bardzo, jak na pierwszą podróż, właśnie, bo nie powiedziałam wam o tym, ale ta podróż pociągiem to była moja pierwsza podróż pociągiem w Korei. <laughs> Dlatego tyle stresu było. A autobusem już jeździłam, tylko w Mokpo, w Sejong pierwszy raz. Kumacie? Ja tu mieszkam 6 miesięcy, a dopiero pierwszy raz autobusem jechałam. No, a więc jesteście razem ze mną w tej podróży. Jest loteria, jakieś jedzonko koreańskie, widzę kimbap. Tutaj można kupić bilety. Pewnie niedługo, jak będę wracała, to właśnie tutaj zakupię bilet do Jochiwon. Bo w samym Sejong my nie mamy stacji kolejowej, dlatego autobusem musiałam się wybrać do Jochiwon i dopiero wtedy wsiadłam do pociągu do Cheonan. No i właśnie spotkałam moją koleżankę, Natalia.
Dzień dobry.
<laughs> Przedstaw się może.
A Boże, ja nie wiem, co mam powiedzieć.
<laughs> No jak no?
Cześć, jestem Natalia i z Wrocławia.
Skąd pochodzisz? Z Wrocławia, a.
Rodowita wrocławianka jestem.
No, no, no. No i właśnie tak się poznałyśmy. Dopiero teraz pierwszy raz widzimy się na żywo. Chyba musimy przejść przez przejście. A może powiesz moim widzom, co robisz w Korei?
Mieszkam.
<laughs> Mieszkasz. Od jak długo?
W lutym będzie rok, więc w sumie teraz 10 miesięcy.
No. Widzicie, mamy bardzo podobne historie, bo ja też w lutym <laughs> się przeprowadziłam, więc prawie rok.
Ja dokładnie 26 lutego.
My tak w połowie, około 14, 15, coś takiego, jak dobrze pamiętam, bo tam się nam bilety tam przesuwały. I tu niespodzianka, i zgadnijcie, gdzie właśnie jesteśmy. Już wcześniej byliśmy w tym miejscu. To jest ta uliczka, na której ostatnio byliśmy. Ja zamówiłam sobie kawę hazelnut oat latte, a Natalia, jaką ty masz herbatkę? Zapomniała. <laughs> Ja się na kwiata znam, ale nie takich. <laughs> Dobra jest, ale tak, no, taka wygląda zwykle, jakbym w domu sobie zrobiła.
Lepszą kupiłaś.
Tak, lepszą. Właśnie rozmawiamy z Natalią na... O, może tak przesunę. Właśnie rozmawiamy z Natalią na ten temat, że chciała też nagrać, jak poznała swojego męża, ale nie lubi <laughs> siedzieć. Ja też właśnie nie lubię nagrywać takich siedzonych, dlatego często jak też coś opowiadam lub gdzieś się wybieram, to zawsze gdzieś idziemy.
Teren. Ja ogólnie chciałam z mężem nagrać ten filmik, bo chciałam też pokazać z jego perspektywy, jak to wygląda.
Tak, w teren.
<laughs> Nie lubię tego, ale żeby pokazać właśnie z perspektywy jego, jak wyglądało to, jak mnie poznawał, jak to się wszystko zaczynało, bo to myślę, że też fajnie by było tak pokazać dwie strony jakby medalu, nie?
No tak, oczywiście. A, no bo właśnie Wam nie powiedziałam tego jeszcze, bo Natalia ma swój YouTube. Także ma swój kanał na YouTube. Oczywiście zostawiam Wam link na dole, jeżeli byście chcieli.
Ale nie taki dobry jak Martyna.
A, nie przesadzaj, nie przesadzaj. Nie przesadzaj. I Natalia chce właśnie też rozwijać się na swoim kanale, więc zapraszam do subskrypcji. No i właśnie Natalia też chciała nagrać filmik na temat, jak poznała swojego męża i planuje to nagrać ze swoim mężem. Ja właśnie tego nie zrobiłam, ale Natalia ma bardziej rodzinny kanał, tak?
Tak.
Jest właśnie tam i córeczka. Ile twoja córeczka ma lat?
W maju skończy 3 lata.
O, w maju skończy 3 lata. O, to prawie są w tym samym wieku. A wydaje się dużo wyższa i
Bo ona jest strasznie wysoka, jak na to, że jest, mimo że jest mieszanką, wiadomo, polsko-koreańską, to ona ma więcej genów koreańskich, ale
jeżeli chodzi o wzrost, to jest wysoka.
wzrost to po mnie odziedziczyła, chociaż tyle. Czasem obsługiwałam jeszcze lunche w tym hotelu, w którym pracowałam, właśnie na lunchu Męża z jego kolegami, tam z szefem poznałam. I od tego.
Natalia właśnie opowiada swoją historię, jak poznała męża, ale nie będziemy tutaj jej udostępniać. Pójdziecie do jej kanału. Mam nadzieję, że...
Mogę powiedzieć, że on przyleciał do pracy, i spotkaliśmy się w mojej pracy. Tyle powiem na razie.
O! <laughs> No, więc wejdźcie później na kanał. Natalia, mam nadzieję, że się w końcu odważy i zrobi ten filmik.
Planuję na walentynki zrobić.
O, patrzcie, jak świetny plan moim zdaniem.
Romantycznie.
O, romantycznie. Dobra, my mamy właśnie plan, sobie ułożyliśmy, idziemy teraz, wypiliśmy kawę i wybieramy się do second hand shopu. Jak widzieliście ostatnio w moim filmiku, jak byłam w Cheonan, było całkiem ich sporo, więc chcemy się tam wybrać, ale nie wiemy, czy już będą otwarte. Jeżeli będą...
I czy można kartą płacić?
Właśnie, bo oczywiście ja miałam wziąć gotówkę, ale...
Zapomniałaś.
No, jak zawsze, no, skleroza nie boli, albo czasami jednak boli.
Skleroza.
I patrzcie, ten, do którego chciałam wejść, jest zamknięty.
Sometimes I want to pack up all my things and move away.
Patrzcie, kupiłam sobie kurteczkę. No, nie omieszkałam kupić, zapłaciłam 25 tysięcy. O, ale jest taka cieplutka, jak marzenie.
I Milusia w dotyku.
Tak, jest bardzo miła. <laughs> Od razu brałam, bo pani w środku, no niech pani od razu tu ubierze, ten będzie pani od razu cieplej.
Tak.
Całkiem sporo fajnych rzeczy, ale właśnie problem jest w tych sklepach jest taki i dlatego nie byłam stuprocentowo pewna, czy kupić to, dlatego że nie mają cen. I musimy się zdać na sprzedawcę, czy nie chce nas trochę naciągnąć. Myślę, że trochę naciągnęła, jak na second shop wyszło troszkę drogo, no ale fajny jest. Prawda, nie?
Prawda? Zgadzam się.
Idziemy teraz do podziemnego centrum handlowego. Ostatni raz nad takim centrum handlowym byłam w Seulu jakieś 6 lat temu.
Ja też. W Seulu.
Też byłaś w Seulu?
Też.
Tutaj mamy zejście na dół i na początku, jak byłam tutaj, to myślałam, że to jest wejście do metra. <laughs> My już w środku i jest tu dużo cieplej. Mam nadzieję, że za bardzo się nie zgrzejemy, bo będziemy nosić te nasze kurtki. A jak na razie większość chyba wydaje się pozamykana. Która jest godzina? 1, 12.
Godzina pół do pierwszej.
No właśnie, w pół do pierwszej, a tutaj no, większość jeszcze pozamykana.
Sometimes I want to pack up all my things And move away. Paris, London.
Sklep z mini hanbokami. A kiedy ubiera się hanbok w Korei?
Seollal, który jest no niedługo, w styczniu. No i Chuseok.
No, a Seollal to już jak wam wspominałam, to jest koreański Nowy Rok w chińskim kalendarzu <laughs> księżycowym. Chuseok jest świętem dziękczynienia w Korei i jest wrzesień, listopad? Coś tak na przełomie?
To jest ruchome święto bardziej. Nie ma tak określonego dnia, załóżmy jak nasze Boże Narodzenie, powiedzmy, że tak jak u nas jest 24 grudnia, to jest Wigilia, a Chuseok, no trzeba po prostu obserwować kalendarz.
<laughs> Większość świąt koreańskich to są święta tradycyjne, więc wszystko jest według tego kalendarza księżycowego.
Nawet niektórzy ludzie swoje urodziny świętują według kalendarza księżycowego, co znaczy, że to nie jest takie wtedy proste, bo można łatwo przegapić teściowej urodziny, załóżmy.
O tak. <laughs> No, więc nie jest kolorowo. Macie mapę, jak duże jest to centrum. Nigdy na automatach, bo są tutaj, jak widzicie. Nigdy nie grałam. A?
Ja grałam, ale jeszcze nigdy nie wygrałam. Są tutaj takie automaty, które wrzucasz pieniążka, załóżmy z cukierkami i tam ci losuje, ile ci wypadnie. To w takich, no wiadomo, się wygra, ale w takich łapaczach to nie.
Aha, no tak. W paczach to właśnie mówi o tych tutaj pewnie.
Tak.
Miśkach i tym podobnego. Ja nigdy nie próbowałam, nigdy nie miałam okazji coś takiego. Zobaczcie, teraz jesteśmy na targu i jest sklep z hanbokami. Ogólnie chyba z pościelą także. Taką klasyczną polską, taką klasyczną koreańską. Koreańska pościel nie ma poszewek. O, nie używa się właśnie poszewek. Normalnie całą kołdrę się pierze w pralkach.
Tak, dlatego większość Koreańczyków ma duże pralki w domach.
Duże, one nie są duże, one są ogromne.
Takie jak w amerykańskich filmach można budżetne.
No właśnie. Powiedz mi, jak ty szukasz dobrych restauracji w Korei?
Naver Map.
<laughs> Naver Map, ale tam jest jakaś jakby tą
Są, tak jak masz na Google, to na Naverze też masz ile gwiazdki i tam ludzie też komentują, wstawiają zdjęcia, czy jest ok, czy nie jest ok, jeśli chodzi o restaurację i jedzenie.
gwiazdki. No właśnie.
A w ogóle było strasznie zimno, ale widzę, że pogoda się poprawia. No a najgorsze to jest to, że chlapa się zaczęła robić, więc a nasza koleżanka ubrała dzisiaj swój prezent urodzinowy od męża. W ostatnim jej filmiku pokazywała idealne buty na taką chlapę.
Tak właśnie.
<laughs> Powiedz moim widzom i mi, jak nauczyłaś się koreańskiego, bo ja... No...
To jest trochę dość zawiła historia, bo ja miałam kontakt, zanim uczyłam się koreańskiego, z Koreańczykami, bo
A.
tańczyłam dla właśnie strefy ekonomicznej.
Tańczyłaś?
Tak.
W sensie jak tańczyłaś?
Należałam do zespołu tanecznego, który robił K-pop cover dance i te sprawy.
A, dobra, dobra, kojarzę te grupy. W Polsce jest parę, nie?
I całkiem dużo jest, w Polsce jest całkiem sporo takich zespołów i właśnie ja kiedyś do takiego jednego należałam i my właśnie głównie występowaliśmy dla strefy ekonomicznej LG i innych tam mniejszych koreańskich firm we Wrocławiu na Bielanach. No i potem się zaczęło, że no, żeby coś zrozumieć przy tych występach, co Koreańczycy do ciebie <laughs> mówią, to jakieś podstawy zaczęłam ogarniać, mimo że wiadomo, słuchając K-popu, to jest się w stanie jakieś tam pojedyncze słówka się nauczyć, ale no to nie jest wystarczająco i tak może z 10 lat będzie, jak tak mój koreański płynie, bo nie mówię, że ja znam bardzo dobrze koreański, ale dogadać się dogadam.
Następnym razem, jakbyście przyjechali kiedyś do Korei, nie bądźcie tacy jak my, przygotujcie się chwilę wcześniej i <laughs> jakiejś restauracji, bo teraz umieramy z głodu i nie mamy żadnego planu, co zjeść.
I poszukajcie.
Maybe even LA. But it's not far enough, far enough, far enough for me. Yeah, it gets kinda tough, kinda tough, kinda tough.
Dostaliśmy już przystawki, kimchi. To jest pewnie kongnamul
Tak, to są kiełki sojowe i jakaś sałatka.
i ta dziwna sałatka. Tokkebi bulgogi.
Jeszcze, o, kamsahamnida. Dostaliśmy także oczywiście ryż. A, mamy tutaj fankę kimchi, jakby coś.
Tak. I powiem, że jest dobre.
Z jakiego jesteś teamu? Takie fresh kimchi, czy takie porządnie
Porządnie ukiszone.
ukiszone? Ja lubię porządne ukiszone, ale na przykład w kimchi jjigae.
A ja jak zrobię kimchi, bo ja często sama robię kimchi, no to niestety to musi poleżeć minimum tydzień, żebym mogła ruszyć, bo tak to mi nie smakuje. Więc nawet jak jesteśmy w restauracjach różnych i jest świeże kimchi, to ja tego kimchi nie jem, tylko mój mąż zjada, albo córka.
A tutaj jest, z tego co widzę, fresh.
Nie jest aż takie fresh. Jest kwaskowate.
Taki tygodniowe?
Takie kwaskowate, dobre.
Przepis skąd masz? Sama?
Sama. Coś tam przez internet podpatrzyłam, ale pod swoje kubki smakowe bardziej
Opracowałam.
dostosowuję. I mojemu mężowi smakuje, a Koreańczycy są wybredni co do kimchi też.
Jakieś plany na przyjazd do Polski, na urlop?
Za 2 lata.
O, dopiero za 2 lata.
Tak. I to nie typowo wycieczkowe, ale będzie osiemnastka córki mojej cioci.
Aha.
To będzie.
O, Team Mix. Patrzcie. Natalia jest tym miksowanie ryżu w zupie.
Tak.
Ja jestem bardziej pozostawiona w miseczce. Chyba nie lubię takiego nasiągniętego właśnie, no nie. Ja lubię zupę posączyć.
Ja się nauczyłam już od męża, tak. Bo mąż właśnie, czy to właśnie bulgogi takie, czy inne dania, gdzie można wrzucić ryż do zupy, no to on tak robi i ja też się przy nim w sumie nauczyłam. Dziękuję.
No ale tak naprawdę teraz też mieszkasz sama, nie? Przez tydzień.
Tak, i mam szczerze powoli tego dosyć i nie wiem, czy też takie masz odczucia, że dla Koreanek to jest normalne, że mąż sobie na tydzień czy na dłużej wyjeżdża, tak zwane chyba ilju bubu, to się nazywa.
To jest normalne.
Nie chcę skłamać, ale wiem, że coś z bubu, czyli z małżeństwem. Takie weekendowe małżeństwa są.
Mhm.
Właśnie, bo słuchajcie, tutaj w Korei na przykład tak jak dla nas to jest wręcz bardzo dziwne, że mąż mieszka gdzieś indziej, a reszta rodziny mieszka gdzieś indziej, ale tu w Korei to jest normalne. I mąż na przykład przyjeżdża na weekend i przez cały tydzień w normalne dni może nie widzieć rodziny. Tak żyje na przykład mąż mojej szwagierki, tak, szwagierki. Właśnie przyjeżdża tylko na weekendy, bo mieszkają w innych miastach. I też to jest tak, że często się decydują na wyprowadzenie na mieszkanie osobno, dlatego że kiedy dzieci już dorastają i zaczynają chodzić do szkół, chcą wybrać jak najlepszą szkołę na dobry start, bo jak wiecie, edukacja w Korei jest bardzo ważna. I na przykład właśnie mojego męża siostra wyprowadziła się do większego miasta, bliżej Seulu, żeby dzieci miały dużo lepszy start i do dużo lepszych szkół mogłyby chodzić. Bo to też właśnie dużo od tego zależy.
A niestety w Seulu są to bardziej prestiżowe szkoły, bardziej pożądane.
Jak widzicie, już jesteśmy na peronie, bo ja uciekam do domu, <laughs> do Sejong. Miło było poznać Natalię.
Mi również. Mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie spotkanie, a następnym razem to ja się zjawię w Sejong.
Mam nadzieję, to pokażę Ci co nieco ciekawego w Sejong jest.
No tutaj niestety za dużo nie.
No właśnie, tak myślę, że dużo nie zobaczyliśmy, ale może będzie jeszcze okazja, żeby coś więcej zobaczyć a następnym razem.
Okazja jakaś.
Czuczon nie jest daleko. Czuczon? Czuczon? Cheonan. Cheonan.
Co nam?
<laughs> Cheonan nie jest daleko, więc mam nadzieję, że jeszcze ten. A Was zapraszam do zobaczenia kanału Natalii. Oczywiście dostaniecie wszystkie niezbędne informacje w opisie. No i co, Natalia, ja się będę żegnała powoli.
A ja też się będę z wami żegnać. Pa.
Bye!
So I'll go to outer space where nothing knows my name. There's bound to be life in some other galaxy. I'll find
Jestem już na przystanku autobusowym w Jocheon. Z tego co widzę, mam jeszcze 8 minut do autobusu, więc chwila. Mam nadzieję, że korków nie będzie i niedługo będę w domu. Kolejka do autobusu już się ustawia, więc ja także pędzę, bo będzie za 4 minuty.
and you'll see how good they'll be to me. 'Cause on Blarb 361, they wouldn't break my My heart. Maybe I'm being just a
Za bilet zapłaciłam 2900 won, oczywiście przelicznik na dole. I jechałam tam godzinę dwiema komunikacjami, czyli autobusem 30 minut oraz pociągiem także 30 minut. Ten pociąg to Mugunghwa, który został założony w 1984 roku. Także ITX, założony w 2014 roku i mam nadzieję, że następnym razem wybierzemy się właśnie takim pociągiem, aby pokazać Wam mniej więcej różnice pomiędzy nimi. I chyba to już na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik i do usłyszenia kolejnym razem. Zapraszam do polubienia filmiku, subskrypcji kanału i do usłyszenia. Bye! Ja uciekam po syna!